Kochać, jak to łatwo powiedzieć. Rozumiem, że przyzwyczaiłaś się do słowa kocham.
Czy można się przyzwyczaić do tego słowa? Ja mi się wydaje, że wszyscy wypowiadamy to słowo milion razy w ciągu życia i to jest jedno z najpiękniejszych słów, które chcemy usłyszeć.
Tu cię zaskoczę. A czy nie częściej śpiewamy?
<laughs> Tak, bo podobno wszystkie piosenki są o miłości.
Właśnie. Może tam nie ma słowa kocham, prawda? Samo w sobie.
Tak, ale tematycznie zawsze jest o miłości, tak.
Ale jednak do się odnosimy. Takie piosenki w ogóle powybierałaś? Skąd właśnie te, a nie inne piosenki? To pytanie i tak musiało zabrzmieć.
Ja wiem i bardzo się cieszę, że zadajesz to pytanie. Tematycznie właśnie to odpowiem tak, już zresztą zapytałeś, dlatego, ponieważ szukałam piosenek związanych z różnymi etapami miłości, tak bym to powiedziała. Każda z tych piosenek, którą wybrałam na płytę, to jest jakaś taka moja osobista historia, mimo że to są piosenki z lat 50. i 60., ale ja naprawdę bardzo mocno przemyślałam sobie te piosenki, które wybrałam i one, stwierdziłam, że jeżeli mam je śpiewać później przez dłuższy czas na scenie, występować, to ja muszę się z nimi naprawdę czuć dobrze, ja muszę wiedzieć, o czym ja śpiewam i to wydaje mi się, że gdybym miała dzisiaj 20 lat, to ja chyba bym nie wiedziała, jakbym zaśpiewała piosenkę Kochać Szczepanika, o czym śpiewam, wiesz?
Mhm.
A jako 40-latka, wydaje mi się, czy nie wydaje mi się, wiem, że wiem, o czym śpiewam, bo przeżyłam różne rodzaje miłości, tak, czyli i wiesz, i miałam złamane serce, i byłam też i mega zakochana, tak, i wiesz, no jak to większość raz w życiu, prawda?
Mhm.
Więc o tym jest ta piosenka, no i generalnie o tym jest ta płyta.
No, czyli autobiograficzną płytę sobie stworzyłaś.
Tak, już ktoś tak powiedział, myślę, że tak. <laughs>
Ale wiesz, to jest ciekawe, że ty masz jakiś sentyment do danej piosenki, bo coś tam się w twoim życiu działo, prawda? Że ta piosenka przetrwała właśnie dzięki temu tak naprawdę.
Tak, tak,
Bo rozumiem, że słuchamy różnych piosenek nawet z lat, kiedy nas jeszcze nie było na tym świecie.
tak.
Ale to sugeruje również nasycenie emocjonalne, wiesz, co się dzieje z tą miłością w tobie, czy ona zostaje, czy się już z nią właściwie rozstałaś, ale jeszcze o niej opowiadasz w tej autobiografii, bo była i tylko tyle.
Oj tak, tak. Ja myślę, że w ogóle my artyści, wiesz, no chyba najlepiej tworzymy, tak się mówi, to jest prawda, kiedy jesteśmy jednak nieszczęśliwi <laughs> gdzieś tam albo coś tam doznajemy jednak jakiegoś takiego doznania.
Ale szukacie sielanki.
No jak każdy w życiu, każdy chce być szczęśliwy, prawda? I jednak, wiesz, dążymy jednak do szczęścia, a nie nieszczęścia, tak? Natomiast no chyba gdybym gdzieś tam nie sięgnęła też jakichś, wiesz, doznań takich niekoniecznie pozytywnych, tak, też miłości, to pewnie nie rozumiałabym dzisiaj tych piosenek po prostu, tak? No bo miłość ma tak, mieliśmy, no szeroki wachlarz emocji, tak, przeżywamy, kiedy kochamy, tak? Od nienawiści po miłość, tak?
No tak, ale warto w pewnym momencie się sprecyzować. Znaczy te doświadczenia nas precyzują, to na pewno, prawda?
Tak, tak, tak.
I to też mogę przełożyć na sztukę, na tworzenie piosenek. Otóż żyje się ze zwykłymi piosenkami, one sobie tam gdzieś w tle sobie lecą, wydarzenia się dzieją.
Tak.
I dopiero dociera po czasie jakby to doświadczenie do nas i jakby sens tej piosenki, prawda?
Tak, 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 tak.
Więc rozumiem, że to jest ten proces i to sobie układałaś i sobie pomyślałaś, nie, jako tam mało lata, to jeszcze nie zrobię takiej płyty, zaczekam trochę, tak?
Oj nie, ja jak byłam małolatą, to nawet, wiesz, ja jazzu jeszcze chyba nie słuchałam wtedy, wiesz, bo ja w ogóle minęło 16 lat od wydania mojej debiutanckiej płyty, którą wydałam, no właśnie, 16 lat temu.
Ja się uśmiecham, czy pamięci język wypowiedzi i tak dalej. No jasne.
Nie byłam wprawdzie małolatą wtedy taką straszną, ale wiesz, zaczynałam muzyką taneczną, pewnie większość Państwa mnie kojarzy z taką muzyką gdzieś tam jeszcze sprzed lat.
To prawda, to prawda.
Ale ja się bardzo zmieniłam. Wiesz, ten czas bardzo dużo mi dał. To nie to oczywiście, że ja nic nie robiłam przez te 16 lat, bo robiłam, wydawałam muzycznie single. Natomiast dojrzewało we mnie po prostu taki i też ten pomysł i generalnie ta miłość do tego gatunku, tak? Bo trzeba przyznać, że jednak no, przeszłam <laughs> taką drogę do jazzu, tak, bo to jest płyta, tak, do jazzu, tak, tak.
To powiedzmy, do jakiego gatunku? Tak, żeby każdy miał świadomość, o czym za chwilę tu naprawdę będziemy mówić. Ja już wcześniej zdradziłem, tak, bo wydaje mi się, że najpierw trzeba w ogóle poznać siebie i też artystycznie znaleźć swój język wypowiedzi, a może poczuć się dobrze w danym gatunku muzycznym, prawda?
Mm. Tak.
I ty to zrobiłaś chyba po latach i dlatego mogłaś się otworzyć i również powiedzieć, dobra, to zrobię autobiograficzną płytę w sumie, prawda? Sprytnie to zresztą zrobiłaś właśnie, o, to zbiór takich piosenek, które gdzieś tam we mnie tkwią, bo fajne są, bo po polskie, prawda? Wiesz, edukacyjna płyta, a teraz wam pokażę, że te piosenki nadal trwają, mogą brzmieć nowocześnie i nadal być normalne, prawda? I tam dla każdego. Nie, dziewczyno, ty o sobie opowiadasz właśnie. To, że autobiograficzna płyta jest to najważniejsze.
To prawda, nawet ktoś niedawno powiedział, że jak układałam, wiesz, tą listę płyty, pierwszy utwór, tak, pierwszy, bardzo, tak, przepiękne wydanie właśnie w winylu, tak, chwalę się, bo rzeczywiście jest bardzo ładne.
Większy pokaż to wiesz. Będzie lepiej widać, wiesz. To prawda, to prawda. Proszę bardzo. Trzymaj dalej, trzymaj, trzymaj. Nie, trzymaj, nie, nie zabieram ci.
Pierwszy tytuł piosenki jest Kochać, a zamykam 12. piosenką, zamykam serce, <laughs> tak, więc to rzeczywiście
Zamykam serce. Nie, no to będzie do... O to też spytam później, o to też spytam.
jest to rzeczywiście jakiś ciąg wydarzeń, które się gdzieś tam wydarzały w moim życiu.
Ale trochę cię podejrzewam również o takie myślenie, tak, to piękne piosenki, piękne, stylowe piosenki polskie, bo jest tu i Sen o Warszawie, prawda, czy Dni, których nie znamy, to są utwory, pokolenia się na nich wychowywały.
To prawda.
I myślę, że o to też ci chodziło, żeby to były jednak znane tematy.
Ale oczywiście, że tak. Ja nie ukrywam, że jak przesłuchiwałam, przepraszam, tą bibliotekę polskiej muzyki rozrywkowej, bo to jest polska muzyka rozrywkowa lat 50., 60., to spędziłam tygodnie wieczory po prostu i to była przyjemność w ogóle, muszę powiedzieć, bo ja nie sądziłam, że istnieje tak dużo, no dla mnie przynajmniej, nieznanej, nieodkrytej muzyki.
Mhm.
Oczywiście, no jednak wybrałam bardziej takie znane, ale jednak myślę sobie, bo naprawdę to też był bardzo trudny wybór, że wybrałam piosenki, jakby to powiedzieć, nie chcę użyć słowa oklepane, ale takie, wiesz, po prostu niezbyt wiele razy wykonywane, w sensie nagrane, tak, w nowych wersjach. No i mam nadzieję, że po prostu te moje wersje, tak, też po prostu wnoszą jakąś taką inną jakość, tak. Poza tym, no właśnie.
Już o tym mówimy. Wcześniej poruszmy temat, że jest wiele piosenek o Warszawie. Ta Warszawa jest taka znacząca?
Jest, bo wiesz co, tą płytę też tworzyłam z moim nieżyjącym już przyjacielem Markiem Daszyńskim, który właśnie jest autorem, tak, Snu o Warszawie. I
Znaliśmy go oboje, wiem, jak kochał Warszawę, co pisał i tak dalej.
dokładnie, tak. No zresztą no, przyjaźnił się z Damianem, tak, i dla niego tą piosenkę napisał. I dla mnie też zresztą napisał Czar Warszawy, tak, dokładnie, bo to już specjalnie dla mnie piosenka napisana.
Czar Warszawy, tak.
I no ja jestem łodzianką. Ten wywiad nagrywamy w Łodzi i oczywiście to jest moje miasto, które kocham. Natomiast mieszkam od wielu, wielu lat w Warszawie i też muszę powiedzieć, że to miasto kocham. Mam nadzieję, że Łódź się nie pogniewa, <laughs> ale moje serce jest no, głębokie i pomieści się ta miłość.
Ja się inaczej uśmiechnę. To co ty tam, dziewczyno, w tej Warszawie przeżyłaś za miłości, skoro tyle jest o Warszawie?
<laughs> No przeżyłam, przeżyłam.
A poważnie rzecz biorąc, to chyba tam w Warszawie ukształtowałaś siebie dopiero i znalazłaś ten jazz również.
Tak, artystycznie tak, ale oczywiście, że tak. Nie tylko w Warszawie, natomiast też podróżując po świecie. Ja mieszkałam trochę w Stanach i myślę, że właśnie tam pierwszy raz chyba zostałam zaproszona do tych takich naprawdę kultowych, chociażby w Nowym Jorku, klubów jazzowych, gdzie po prostu jak weszłam, to przepadłam. Przepadłam oczywiście mówię w sensie pozytywnym, tak? Ja po prostu już powiedziałam, że wow, to jest coś, co po prostu jest tak sensowne. Dla mnie to ma taki sens, ta muzyka. I zaczęłam, naprawdę moje serce totalnie zaczęło to czuć i wtedy już gdzieś tam, to było parę lat temu oczywiście, tak? Gdzieś tam ten jakiś pomysł i ta miłość się zaczęła rozwijać. Ja zaczęłam trochę pojawiać się w takim środowisku, w sensie poznawać muzyków, międzynarodowe takie środowisko i oni mnie gdzieś tam wprowadzili po prostu w te klimaty. Słuchałam też dużo, dużo też oczywiście takiego, no powiedzmy, starego, dobrego jazzu gdzieś tam, prawda, ale też oczywiście staram się być na bieżąco z tym, co się dzieje teraz. Jest mnóstwo oczywiście wspaniałych, młodych wykonawców.
Cóż, ta płyta nie jest stricte jazzowa, na pewno mogę powiedzieć, tak?
No właśnie, tu jest ten dobry moment. Powiedzieć ci, że przekładasz na współczesny język, ona jest tak samo popowa, jak i jazzowa.
Tak, tak. Tak.
Oparta jednak na wzorcach jazzowych, to taka jest prawda, a poszukujesz brzmień popowych, melodyka czasami sugeruje mi, że ma być to jednak coś innego niż tylko jazz.
Tak, tak. Tak. Tak, tak.
To jest takie znalezienie złotego środka pomiędzy pewnymi gatunkami muzycznymi. Nagle otwierasz przede mną ten świat tych piosenek, które znam i mówisz, zobacz je inaczej. No i to tak jest, właśnie. Więc tu wracamy do tego punktu, w którym cię zatrzymałem. Okej, ty szukasz czegoś innego w muzyce już dzisiaj, tak?
Mhm. Zdecydowanie. Tak mówię, od tego dnia, od mojego debiutu 16 lat temu, jakby patrząc na to, kim jestem dzisiaj i co zrobiłam dzisiaj, tak, na tą płytę.
Tak. Ale nadal jakiejś popularności, skoro popu używasz. No tak czy inaczej.
Cóż, ale czy my artyści generalnie nagrywamy po to, żeby to wsadzić gdzieś tam, prawda, no nie wiem, do szafy i żeby to się nie ukazało i żebyśmy nie mogli tego pokazać światu. No rzeczywiście potrzebny jest nam gdzieś tam ta uwaga i...
Czyli mówisz, że inni się nie przyznają, a ty jasno mi stawiasz sytuację.
Ale rzeczywiście, że tak. No ja bym nie zrobiłam tego tylko dla siebie, tak? Zrobiłam to dla was, dla ludzi, tak?
Mhm.
Bardzo, bardzo, bardzo chciałam oczywiście właśnie temu młodemu...
Jasne, jasne. Myślę, że tutaj z kolei cię Ameryka otworzyła. Pokazała, że tak się to robi właśnie, tak?
Tak, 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 tak. Bardzo słuszne stwierdzenie. Ja też chciałam, nie ukrywam, też temu młodemu pokoleniu, które myślę, że być może tak normalnie to by samo nie sięgnęło po te utwory po prostu, no nie?
Mhm.
A jak gdzieś tam jak usłyszy jednak teraz w tym momencie w radiu, gdzieś tam się może...
A u ciebie po prostu, będąc za granicą, włączyła się tęsknota za krajem.
<laughs> Wiesz co?
Bo te wierzby, ta polska nuta, te polskie teksty pięknych piosenek.
No tak, pewnie tak, no. To prawda, to prawda. Wiesz co, trochę mi brakuje tego dzisiaj, w dzisiejszych piosenkach, albo nawet bardzo, tej melodyki.
Tak, tak.
To było coś takiego unikatowego, niepowtarzalnego, zresztą też teksty były bardzo, bardzo o czymś, no były znaczące.
Mhm.
One zapadały w pamięć i no nie chcę powiedzieć, że dzisiaj nie tworzy się dobrych tekstów, tworzy się, ale jednak no mniejszy jest procent <laughs> tych, prawda?
Coraz większy sentyment w tobie, zauważam po prostu.
Tak, ale to może z wiekiem, tak nie wiem, czy to człowiek się...
Nie, nie, no być może tak, być może również, ale na pewno jest to jakimś wyznacznikiem tego, co robisz, prawda?
Docenia się inne wartości, mi się wydaje, prawda? Jakoś tak, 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 tak.
No i jak to było z nagrywaniem tych piosenek? Wróciłaś do kraju i sobie pomyślałaś, tutaj to nagram z polskimi muzykami? Jak to było?
To było tak, że na początku szukałam oczywiście też ekipy, bo chodziło o producenta, tak, takie no, prozaiczne rzeczy, ale dość ważne, prawda, żeby ktoś się sama nie produkuje, owszem, komponuje, pisze, ale rzeczywiście tu potrzebowałam jednak osoby, która to ogarnie no i miałam jakieś takie chyba szczęście, na pewno miałam szczęście, że trafiłam właśnie na mojego producenta, który To całość zaaranżował i rzeczywiście razem usiedliśmy i stwierdziliśmy, że zróbmy tą płytę, bo ja opowiedziałam o tym, że mam takie marzenie, że bardzo bym chciała właśnie zrobić taką płytę i tak nie do końca wiem jeszcze, jak się za to zabrać.
Mhm.
<laughs> Szukam jeszcze tak też do końca pomysłu, więc Paweł Kozłowski, o którym właśnie mówię, ogarnął tutaj producencko cały ten projekt. Natomiast nie ukrywam, że ja przeprowadzałam szereg rozmów z zaprzyjaźnionymi mi dziennikarzami muzycznymi. Potrzebowałam też właśnie takiego wsparcia i takich porad, no, fachowych, szczerze mówiąc, właśnie jakie piosenki dokładnie wziąć na warsztat, właśnie czy to jest dobry ten okres, tak, który sobie wybrałam.
Mhm. Mhm.
Bo ja generalnie na przykład dłubuję się też na przykład w dwudziestoleciu międzywojennym, to też jest piękny okres.
No, tu są różne piosenki z różnych lat, nie? Cały przekrój, tak.
Znaczy to są akurat 50., 60. rzeczywiście i też plus moje autorskie. Natomiast wybrałam rzeczywiście ten okres, bo stwierdziłam, że jakiś taki miałam sentyment. Pamiętam, jak byłam mała, moja babcia mi śpiewała bardzo wiele z tych piosenek, <laughs> gdzieś na przykład Kwiat jednej nocy, więc mam jakieś takie wspomnienia z dzieciństwa.
Okej. No jasne, jasne.
No i jeszcze wrócę tutaj do Marka Gaszyńskiego, z którym rzeczywiście bardzo, bardzo byłam zżyta i jemu też opowiadałam o tym pomyśle i on, nie ukrywam, że bardzo mnie wsparł tymi pomysłami. Spędziliśmy gdzieś tam dużo czasu. Często zapraszał mnie do siebie do domu, miał taki zresztą zwyczaj, że gdzieś tam on był taką osobą, która łączyła bardzo, bardzo ludzi i właśnie wielokrotnie byłam gościem u niego w domu rodzinnym i właśnie parę takich wieczorów spędziliśmy, gdzie przeszukowaliśmy piosenek dla mnie po prostu.
Mhm.
I Marek mi oczywiście, on był kopalnią wiedzy, po prostu znał chyba wszystkie utwory z lat 50., 60. i wielokrotnie puszczał mi jakieś bardzo takie nagrania, które ja po prostu w życiu nie wiedziałam, że w ogóle istnieją. Bardzo wiele się nauczyłam też dzięki Markowi, naprawdę. Odkryłam dużo, dużo wspaniałej muzyki. No i on rzeczywiście gdzieś mnie też nakierował, wybieraliśmy gdzieś te utwory, więc oczywiście
Czyli to jest taki trzeci okres, który zadziałał, że taka płyta powstała.
tak. Więc oczywiście jakby ostatecznie to ja wybrałam wszystko, to nie jest tak, że ktoś mi coś narzucił, ale gdzieś tam było bardzo duże wsparcie paru osób, które gdzieś tam wymieniłam i które utwierdziły mnie w tym, że to jest dobry wybór.
No jasne.
No a później to już...
A już samo nagrywanie to długa sesja, nie wiem ile tracków.
No my mamy 12 utworów na płycie, oprócz tych 8, nazwijmy coverowych, są 4 autorskie utwory.
Mhm.
Więc oczywiście w międzyczasie też powstawały to, ja pisałam teksty, muzykę, tak, do tych autorskich. Natomiast samo nagranie w studiu z moimi muzykami, no to jakby nie było jakiś bardzo długi proces, zwłaszcza że ja jestem akurat tym typem, który wchodzi do studia nagraniowego i ma tak zwany one take. Więc wszyscy generalnie ci, co są, prawda, realizatorami dźwiękowymi, mnie bardzo lubią, bo <laughs> ja nie jestem, prawda, jestem po prostu szybka i konkretna, jestem się skupiona, wiem, co mam zrobić, ale oczywiście to nie jest też tylko jakby praca techniczna, tak, to są emocje, tak, bo ta praca w studiu jest bardzo, bardzo ważna, tak, dokładnie, bardzo ważna jest, gdyż No cóż, no jakby przecież później tego słuchają, tak, no ludzie, więc to jest jakby dziesiątki ludzi, setki i to są właśnie, tak jak powiedziałeś, ten moment, który albo uchwycimy i tą emocję i przekażemy, no albo nie.
No czyli się skupić. Mhm. No i dlatego czasami ten pierwszy take jest najlepszy.
<laughs>
Albo się nie uda, to prawda, ale zazwyczaj się udaje za pierwszym razem najlepiej.
Tak.
Emocje przynajmniej właśnie.
No dokładnie, tak.
Później można mieć tylko żale bardzo techniczne, bardzo muzyczne albo techniczne.
Tak.
Okej, ale to jest tak, że no teraz zatrzymałaś te emocje w piosenkach.
Mhm.
Może właśnie chciałaś się pozbyć ich, mieć je w piosenkach, ale żyć już zupełnie inaczej. Może tam ciążyły ci, co?
No, powiem Ci, że to bardzo, bardzo słuszne, co powiedziałeś teraz. Myślę, że tak, myślę, że tak.
I co, i zamknęłaś serce? Widzisz, mówiłem, że ja do tego wrócę.
Nie, nie, nie zamknęłam. Teraz obecnie mam otwarte, znaczy jestem zakochana. <laughs>
A nie, no to nie masz otwarte, to już wiesz, jest znowu nowa miłość, to już nowa piosenka wręcz już, no. I z jaką piosenką będziesz nową miłość kojarzyć? Bo jej jeszcze nie ma na tej płycie, ja wiem.
A z pozytywną bardzo. Właściwie pracuję właśnie nad tą piosenką. <laughs>
A, właśnie, dobrze, że zasugerowałaś.
Tak.
No smutku to tu nie ma zbytnio na tej płycie. Sentyment jest, ale smutku to nie, więc każda ta miłość jednak przyniosła dużo, dużo fajnego.
Wiesz co, piosenka Kaliny Jędrusik, Nie odchodź, jest myślę taką bardzo, jest sentymentalną, ale też taką trochę smutną piosenką chyba.
No dobrze, no okej, ze smutkiem, masz rację. Przepraszam, oddaję.
Przyznam, że jak ją nawet nagrywałam w studiu, to taka mi się tam łezka uroniła, tak.
Łezka, okej. No ale pozytyw jest nadal, mimo wszystko.
Tak, oczywiście.
A płyta ma taki przekaz, moim zdaniem, ciepły i taki radosny. Szukajmy tej miłości po prostu.
Szukajmy i wierzmy w miłość, tak, bo miłość jak najbardziej jest, istnieje.
No to łatwiej jest wierzyć czy szukać z piosenką. To musisz często śpiewać po prostu.
<laughs> I bardzo chętnie Państwu będę śpiewać.
Ether Jazzu.